Cześć, z tej strony Liduh, a to jest KryptaTV. Jak dobrze wiecie, albo i nie, główny wątek fabularny Fallout 76 przed premierą Wastelanders opierał się na odkrywaniu tego, co stało się z mieszkańcami Virginii Zachodniej. Podczas podróży natrafialiśmy na ślady pięciu frakcji i poznawaliśmy ich historię. Wraz z DLC, którego akcja rozgrywa się rok po podstawce, dokładniej w 2103, do regionu powrócili ludzie, a plaga spalonych została opanowana. Jak się szybko okazało, nie tylko nas zainteresowała historia organizacji, które niegdyś rządziły w Appalachii. Mimo iż pojawiło się kilka nowych frakcji, to jednak niektórzy z nowo przybyłych zainteresowali się losem tych wymarłych. Na obecną chwilę w grze spotykamy dwie postacie próbujące reaktywować jedną z nich – ratowników. Mowa tu o Heather Ellis oraz Tiffany Brantley. Pozwólcie, że przybliżę wam ich sylwetki. Heather przybyła do Appalachii wraz z Page'em oraz osadnikami. Początkowo mieszkała w Opoce, lecz szybko znudziła się tamtejszym trybem życia. Postanowiła na własną rękę poznać okolice. Podczas przemierzania lasu natknęła się na starą transmisję radiową ratowników. Tak też dotarła do Flatwoods, miasteczka, w którym niegdyś funkcjonował ich oddział. Historia ich poświęcenia oraz walki z plagą chwyciły kobietę za serce, więc ta przyjęła sobie za cel odbudowę frakcji. Tak jak my, przeszła automatyczne szkolenie i wraz z psem imieniem Chloe zamieszkała w okolicy kościoła. Udziela nam paru użytecznych wskazówek i opowiada o okolicy. Tiffany spotykamy w siedzibie Straży Pożarnej w Charleston. Nie jest jeszcze pełnoprawnym ratownikiem, ponieważ nie ukończyła szkolenia. Jej ambicje jednak sięgają wysoko. Nie brak jej entuzjazmu. Mało tego, dziewczyna planuje zostać prawdziwym połykaczem ognia, czyli chce dołączyć do elity, co nie jest takie proste. Bez problemu ukończyła egzamin sprawnościowy, lecz zatrzymała się na teoretycznym. Jest naiwna, ale też i uczciwa. Wszystko chce osiągnąć ciężką pracą, bez oszukiwania. Mimo wszystko możemy udzielić jej pomocy, w zamian otrzymamy niewielką nagrodę. Panie nie mają ze sobą kontaktu, każda działa we własnym zakresie. Ich obecność jest pierwszym krokiem ku odbudowie frakcji ratowników w Fallout 76. Czy to wszystko się jakoś rozwinie? Pokaże przyszłość i kolejne rozszerzenia do gry. Ja tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do następnego razu. Cześć!